Halo, halo, witam, dzień dobry, ja jestem Yanek. Witam was na moim kanale, jest to nowy kanał, nowa seria, nowe przygody, pierwszy odcinek. I zaczynamy od symulatora farmy 2022. Zaczynamy na mapie francuskiej. Z jednego i powodu, przynajmniej dla mnie bardzo ważnego, bo zacząłem grać na amerykańskiej mapie, tam zacząłem już to nagrywać, ale po pierwsze słabo wyszło, po drugie pola były dość małe, więc stwierdziłem, że to bez sensu na siłę tam nagrywać, bo fakt, klimat mi się tam podobał, ładnie było, no ale były małe pola, więc stwierdziłem, że zobaczę tą drugą mapę. Mapa druga mi się bardzo spodobała, ta francuska, francuskie klimaty są naprawdę ładne, a europejskie klimaty, duże pola i to mi się od razu spodobało, więc nie przedłużając, zacznijmy pracę w polu. Niech tutaj już nam chociaż pracownik kosi pole. Aha, trzeba rozłożyć na tak. Niech on tam to wykosi te pole. Ja tutaj podejdziemy tutaj Fergusonem do niego, żeby można było już tutaj za nim zaraz polecieć. Niech on zrobi ze dwa przejazdy, czy tam trzy i będzie można od razu kultywować. No i dobra, i jesteśmy ustawieni tutaj. Teraz trzeba ustawić tutaj Valtra, niech nam sieje. Zobaczmy, jaki w ogóle mamy miesiąc. Mamy sierpień, czyli czas na siew rzepaku. Więc ustawmy sobie rzepak. Dajmy tutaj, niech Valtra nam zasieje rzepak. Mam nadzieję, że mnie nie słychać ani za głośno, ani za cicho, bo przyznam się bez bicia, że to jest moje drugie podejście do farminga. Nie, w sumie to już trzecie. W pierwszym podejściu okazało się, że mój mikrofon z słuchawek był na głośność dobrze mi było słychać, ale miałem taki jakby pogłos takiej brzęczącej puszki. I uparłem się, że ja chcę nagrać, dopiąłem swego, pojechałem specjalnie, kupiłem mikrofon i zrobiłem drugie podejście. Okazało się, że źle ustawiłem mikrofon, było mnie za słabo cichać, tak, gadam, za słabo słychać mnie było. I teraz robię trzecie podejście. No tutaj pomocnik A został przez coś zablokowany. Aha, czyli tutaj, czyli on musi mieć, dobra, już tutaj nabierzemy go. A w sumie on już może zacząć tutaj kultywować.
Za moim drugim podejściem tam było tak, że mikrofon miałem za cicho, grę miałem dość głośno. Mam nadzieję, że i teraz grę dobrze słychać, mnie dobrze słychać i że to fajnie wyjdzie, mam nadzieję. Miałem tak, że nie wiem w sumie, ale na tamtym podejściu miałem częste spadki klatek podczas nagrywania, bo widziałem to na podglądzie, myślałem, że to nie będzie aż tak tragicznie wyglądać, ale jak obejrzałem potem, to faktycznie no ciężko by się to oglądało, nie chciałem wrzucać nic też na siłę za mocno takiego bezsensownego filmu, żeby on też miał jakieś ręce i nogi. Tutaj też jeszcze wyjedziemy, by można było zasiać. Co na dzisiaj planuję? Chcę troszeczkę przebudować to gospodarstwo, bo nie podobają mi się w sumie dwie rzeczy. A szczególnie ta wiata jest niepotrzebna nam. Bo tu jest strych na siano. I to jest nam na razie zbędne, więc sprzedajmy to. Tylko teraz pytanie, gdzie? Dobra, ja tutaj poszukam. Budowa może? Produkcja? Nie. Też mnie zastanawiało, jak... O, generatory. Wow, w końcu dodali turbinę, bo brakowało w 19 jakiegoś takiego dochodu. Zastanawiało mnie, jak zacząć plantację czy winorośli, czy oliwek. Oj, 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 oj. Oj, dobrze, że to nie, że sierpień nie jest na nie. I teraz już wiem, że na produkcji wchodzi się tu właśnie w sady i zaznaczamy, co chcemy. Tutaj mamy nawet szklarnię. Na razie tym się nie będziemy zajmować. Pierwsze musimy troszeczkę się wzbogacić. Tylko ja bym chciał się dowiedzieć, jak O, tak się teraz sprzedaje, bardzo fajnie. I teraz tutaj... O, to ja. Elegancko. Elegancka bluza Case'a. Mamy bluzę Case'a, Case'a nie mamy. Co mi się bardzo też spodobało, to wyprzedaż pojazdów używanych, bo za śmieszne pieniądze można kupić fajny ciągnik. I to jest naprawdę, naprawdę fajne, bo czasem można trafić na fajną przecenę, tak jak na przykład tu jest.
I no praktycznie o połowę taniej kupujemy niż w sklepie. No niedużo brakuje nam do połowy. Tak samo, co mi się spodobało, to pakiety, że jeśli chcemy zacząć uprawiać winogrona, to mamy tak naprawdę wszystko. Wchodzimy sobie w ten pakiet, kupujemy te wszystkie rzeczy i możemy bezproblemowo uprawiać winogrona. Co mi tutaj jeszcze brakuje? Ja zobaczę, co ja w ogóle tutaj mam. Nie mam żadnego rozrzutnika do nawozu. No ale to na razie nie dzisiaj. I tak nam nie skorzystamy z rozrzutnika do nawozu, bo dzisiaj nie będziemy jeszcze nawozić. Ja bym chciał tutaj delikatnie przebudować to gospodarstwo, bo nie do końca mi się podoba. Tutaj bym postawił jakąś niedużą wiatę. Nie mam pieniędzy, no tak. To jest słuszna uwaga. Jakby to tu wyglądało? Jak tu się teraz obraca przedmiot? Aha. Prawy przycisk myszy i obracamy tak. Moglibyśmy ewentualnie postawić drugą taką wiatę. Teraz spasujmy to. Będzie to nam ładnie wyglądało. Aha, no tak. Teraz delikatnie musimy to obrócić. Dopasujmy to. O tutaj. Tutaj. Aha, zachodzi na inny obiekt. Aj, szkoda. Dobra. To na razie tylko pomaluję tutaj tym betonem. Zwiększmy tutaj nasz obszar działania. No tutaj dociągniemy aż do asfaltu. Będziemy mieli ładny wyjazd. Troszkę tu musimy zmniejszyć i wtedy tutaj ładnie to zrobimy. Jakieś obiekty. No oświetlenie nam się przydało. O, możemy postawić na przykład toaletę Shreka, która będzie sobie stała przy domu, bo dlaczego nie? O, aha. Troszeczkę się tu zmieniło, jeśli ktoś jest przyzwyczajony do stawiania różnych właśnie budynków czy obiektów, tak jak było w farmingu 19, to tutaj jest troszeczkę inaczej, ale jest łatwiej. Jak dla mnie jest łatwiej, jest przyjemnie. Dobra, postawimy tutaj kibel Shreka. No i teraz jeszcze malować tutaj chyba już nic nie musimy. Posadziłbym jeszcze ze dwa drzewka. Nie, nie, nie. Brzozę. To ze dwie brzuski. Albo i trzy. Gdzieś tu.
Tutaj na przykład dużą brzozę posadzimy tutaj. Znajdźmy, o, dąb. Dąb niech nam rośnie też. Obok domu. Dobra, damy dęba jeszcze tutaj i niech nam rośnie. No już chyba bardziej nie urośnie. Muszę też podjechać tutaj. Gdzieś tu się a nie, już się poprawili, już się sami ogarnęli. No, tak jak mówiłem wcześniej, to jest moje trzecie podejście, bo już bym wczoraj, jakby wszystko dobrze poszło, już by wczoraj ten film był na kanale. Dzisiaj jest dzień po premierze, już jest dość późna godzina i dopiero teraz to nagrywam, no ale... Albo dobra, nie tracąc czasu, zwolnimy cię i od razu cię wysypię. Dobra, niech to się sypie. Na pewno będzie troszkę trudniej niż w 19. Oczywiście można wyłączyć ten okres, te zmiany pór roku, bo komuś może się to nie podobać lub nie będzie chciał się tym bawić. Ja będę chciał się w to bawić, bo mi się no spodobało to. W zimie być może jakimś drewnem się zajmiemy, gdzieś może jakiś las kupimy i tam właśnie będziemy wycinać, tylko fajnie jakby to był jeszcze las do kupienia. Jest. A później tam podjedziemy zobaczyć, czy to jest faktycznie jakiś fajny las do kupienia. Bo jakby faktycznie tam był, to faktycznie to by można było w okresie zimowym właśnie tam się zająć drzewem i coś robić, żeby to fajnie wyglądało, a nie tylko przesiedzieć zimę. Na pewno na plus też są dźwięki ciągnika, czy ogólnie maszyn, bo jest naprawdę duża zmiana. Tak samo i przyczep. Mam nadzieję, że to usłyszycie teraz, jak będę sypał, to będzie słychać głos podnoszącego się siłownika, więc posłuchajcie. O, jak słyszeliście, naprawdę fajnie, fajnie to słychać. O, słychać normalnie dźwięki tych blach tukących się podczas zamykania, czy tam jak się składa ta tylna burta. Tak jak to jest w realu.
Dobra, tutaj już nam elegancko to wszystkie maszyny. Ja tutaj, żeby nie było nudno, siądę sobie i ja troszkę pokultywuję. Naprawdę fajnie te dźwięki słychać, ten dźwięk zmiany biegów też mi się bardzo podoba. No, ja zwracam uwagę na takie szczegóły. Aha, bo obciążnik podnoszę, znaczy opuszczałem. Jedynie co mi brakuje to... Czemu się nawigacja? To co ja gadam, nawigacja? Właśnie nawigacji mi brakuje, ale tempomat mi się nie chciał włączyć. Nawigacji mi brakuje, bo w 19 miałem bardzo ciekawego moda właśnie na nawigację, super to działało. Bardzo często to korzystałem i naprawdę fajnie ułatwiało to robotę, no bo na tych jeszcze małych maszynach, na tym kultywatorze tam 3, 5 czy 6 metrów to bez problemu można było samemu, ale już na przykład na dużym tam ponad 20-metrowym to już było ciężej. Na pewno będę chciał zmienić siewnik na troszkę większy, żeby ta robota ubywała, bo jak widzicie, no to słabo idzie. Ile nasz ciągnik ten Steyr ma koni? Tu są konie mechaniczne, tutaj są 135 koni, więc aha, może chyba średnie ciągniki. Valtra ma 190, Ferguson 170. Można by było kupić coś większego, na przykład kultywator. Tutaj 90, 140, 164 metry. Ja mam 2,5. Tutaj 5 metrów, 180, a ile ja tam miałem? Chyba 190 koni, tak? 190, czyli do Valtry, a siewnik nasz potrzebuje siewniki 125 koni, ten ma 135, to użyjemy Steyra do siania, a Valtra miała 190 koni, czyli do niej kupimy większy kultywator po prostu. Do 190 koni, 160, 180, 202. No to ten 5-metrowy Lemken wydaje mi się, że będzie idealny do naszej Valtry. Dobra, tu musimy pojechać w prawo, w lewo i jesteśmy na sklepie. Właśnie podoba mi się to, że mamy blisko do sklepu, nie musimy gdzieś daleko jechać, bo na jednej z map w 19 trzeba było dość daleko jechać do tego sklepu. Tutaj na tej amerykańskiej mapie też jest kawałek do tego sklepu, a tutaj właśnie na tej już francuskiej mapie mamy dość bliziutko ten sklep i I bez problemu sobie możemy do niego podjechać na szybciutko, nawet nawozy, podjechać siewnikiem, zasypać na ten nasiona, nawozy do rozrzutnika i bez problemu sobie tutaj podjeżdżamy bliziutko, bo w 19 ja robiłem tak, że jechałem z przyczepą, ładowaczem, albo ładowarką teleskopową, albo właśnie tym ładowaczem czołowym, czyli turem. Podjeżdżałem tam, ładowałem, zasypywałem całego i jechałem do domu i to kiprowałem. Potem ładowałem to łyżką z powrotem do siewnika, bo nie było sensu tak daleko jeździć, no że chyba miałem pole gdzieś blisko sklepu, no to kupowałem nasiona czy tam nawóz do siewnika. Jeśli była taka możliwość podawania od razu podczas siania, no to wtedy kupywałem, nie musiałem wtedy jechać. No, że chyba miałem na stanie, to sypałem od razu na gospodarstwie i jechałem. A czekajcie, bo to tu w sumie. Ja wam zaraz też pokażę. O tutaj. Sobie tak. No też chwilę dłużej to zajmuje, na przykład jeśli chcemy zacząć cofać, czy jechać do przodu, no to chwilę dłużej musimy poczekać. Być może to można wyłączyć w ustawieniach, jeśli komuś to przeszkadza. Ja bym sobie tutaj jeszcze zakupił jakiś ciągniczek z chęcią. No może na wyprzedaży coś jest na wyprzedaży, mam tylko tego byka. Co myślicie, jakby go od razu kupił? Do wożenia przyczep na przykład? No troszkę za mocny. No jakby miał 460, to bym wziął 469, to już za dużo. Nie, nie, nie. Może faktycznie tą nową firmę w farmingu, bo to jest dosyć stara, ten Mccormick to jest stara firma z ciągnikami. Ale nowa firma w farmingu. Jest, no tak. Nie będę dawać mu ładowacza czołowego. 240 koni. Kolor podstawowy. Mniejszy, ciemniejszy mi się bardziej podoba. O, dużo lepiej wygląda. Tablicę rejestracyjną na razie zostawię. Bo... Albo dobra, na razie zostawię. Nie czas na zabawy tego typu. Kupmy sobie nowy ciągnik, pojedźmy po niego. W sumie ile nam zostało? 41 tysięcy. To może od razu kupmy jakąś fajną przyczepkę drugą, żeby było... O, w sumie możemy kupić drugą taką samą, żeby to już był komplet, nie? Na razie i tak tego nie będę... Chociaż w sumie mogę to szczepić i wywieźć jeszcze.
O, fajnie sobie chodzi. No i dobra. Maszyny mamy ładnie poukładane. Zaraz tu będzie jeszcze jedna maszyna, no ale nie będę też czekał na nią. Tam ze 3 przejazdy albo 4, w sumie ze 3 przejazdy mu zostało. Więc to by było w tyle w tym odcinku, w pierwszym odcinku. Mam nadzieję, że to w miarę dobrze wyszło. I zapraszam was do subskrybowania, do komentowania. Jeśli wam się spodobał materiał, to do lajkowania. Więc trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.